Zespół Szkół imienia porucznika Józefa Sarny w Gorzycach to szkoła z wieloletnią tradycją, która wykształciła już wielu specjalistów w różnorodnych dziedzinach. Placówka ta z roku na rok prężnie się rozwija na wielu płaszczyznach, oferując chociażby nowe kierunki kształcenia, nowoczesne wyposażenie dydaktyczne, cenne praktyki, a także miłą atmosferę nauczania. O tym wszystkim przekonać się mogli ósmoklasiści ze szkół podstawowych z regionu podczas Dnia Otwartego. Zapraszamy na małą wycieczkę po Zespole Szkół w Gorzycach.
W Zespole Szkół w Gorzycach uczniowie uczą się obecnie w technikum w kierunkach mechanik, mechatronik, informatyk, programista, logistyk i ekonomista. Chcemy otwierać oczywiście nowe, atrakcyjne kierunki kształcenia dla uczniów, na przykład technik odnawialnych źródeł energii, technik elektryk, technik robotyki. Chcemy również otworzyć w tym roku liceum ogólnokształcące oraz szkołę branżową stopnia pierwszego w zawodzie operator obrabiarek skrawających. Uczniowie klas ósmych szkół podstawowych będą mogli zobaczyć w szkole laboratoria do nauki języków obcych. Posiadamy dwa takie laboratoria, pracownię wirtualnej rzeczywistości, bazę sportową szkoły, czyli salę gimnastyczną, dwie siłownie, które posiadamy i boiska Orlik. Będą również mogli polatać dronami czy wziąć udział w zawodach robotów. Uczniowie szkół podstawowych spotkają się również z samorządem uczniowskim, zobaczą pracownie informatyczne, ekonomiczne, Centrum Kształcenia Zawodowego oraz zwiedzą zakład Federal Mogul.
Zespół Szkół w Gorzycach realizuje wiele projektów związanych z umożliwianiem uczniom odbywania praktyk zawodowych, dzięki którym będą mieć fach w rękach, a to zapewni im w przyszłości dobrą pracę.
Te praktyki realizujemy w naszych zakładach partnerskich. To jest głównie Federal Mogul, ale także współpracujemy z grupą NSG Pilkington w Sandomierzu, współpracujemy z Superiorem. Postawiliśmy także na małych i średnich przedsiębiorców. Do nich też skierowaliśmy naszych uczniów, bo istotna jest współpraca z dużymi zakładami, ale tak naprawdę dużą część naszych uczniów akumulują właśnie mali, średni przedsiębiorcy. Oni dają stabilizację dla rozwoju naszego regionu bez względu na to, jak zmieniają się struktury właścicielskie, to ci mali i średni funkcjonują, dobrze funkcjonują, są otwarci na szkołę i to nas bardzo cieszy, że poszliśmy do takiego następnego etapu, gdzie właśnie tak zwane misie otworzyły się na edukację.
Nasza szkoła bierze udział w projekcie, który promuje ekologię, który jest organizowany przez norweską grupę Hydro we współpracy z lokalną firmą Alumetal. I nasz wniosek został oceniony najwyżej, dostaliśmy najwyższe dofinansowanie w kwocie 130 tysięcy złotych. Chcielibyśmy je głównie przeznaczyć na zakup recyklomatu.
Z którego oczywiście będą mogli korzystać zarówno nasi uczniowie, nauczyciele, jak i inni pracownicy. Oprócz tego mamy zaplanowane inne działania, jak na przykład organizacja konkursów w tematyce ekologii, organizacja pikniku ekologicznego, czy sadzenie drzewek na terenie szkoły, więc mamy nadzieję, że te nasze działania, które zaplanowaliśmy, rzeczywiście przyczynią się do tego, żeby zwiększyć świadomość ekologiczną wśród uczniów i lokalnej społeczności. Oprócz tego nasza szkoła brała udział w projekcie Erasmus+, który polegał na tym, że grupa zarówno nauczycieli, jak i uczniów wyjechała do Szwecji na praktyki oraz na zajęcia z job shadowingu.
Najlepszą rekomendacją dla szkoły są uczniowie, którzy do niej uczęszczają. Ci są aktywni, działają w samorządzie szkolnym, są usatysfakcjonowani z tego, jak wygląda nauka na wybranych przez nich kierunkach. Niektórzy, choć już są na studiach, gdy tylko mogą, z tęsknotą za niepowtarzalną atmosferą szkoły zaglądają w mury zespołu szkół w Gorzycach.
Podoba mi się tu bardzo, ponieważ nasza szkoła otwiera nowe możliwości i rozszerza horyzonty. Programujemy nam w komputerach, pisząc programy, potem przechodzimy już na maszyny. Na maszynach uczymy się programować oraz wykonywać różnego rodzaju obróbki. Poleciłbym głównie ten kierunek i między innymi naszą szkołę, dlatego że mają tu bardzo dużo, ale to bardzo możliwości wielkie, jak i również to, że jest tutaj rodzinna atmosfera, można tak by rzec.
Szkoła bardzo dobrze przygotowuje do egzaminów zawodowych, dzięki temu udało mi się zdać egzamin na 100%. Dodatkowo mogę dodać, że jeśli uczymy się u nas w szkole, to nie musimy się już uczyć później w domu, ponieważ mamy tak bardzo dobrze przekazywaną wiedzę od nauczycieli, że zapamiętujemy wszystko z lekcji. Jestem obecnie przewodniczącą zespołu szkół w Gorzycach. Działam w samorządzie od 4 lat i mogę powiedzieć, że organizujemy dużo różnych ciekawych akcji. Najbardziej skupiamy się też na akcjach charytatywnych, żeby pomóc osobom potrzebującym. Zorganizowaliśmy w tym roku 3 akcje właśnie charytatywne na Dom Aniołków w Skowierzynie, to będzie hospicjum budowa oraz dla Wiktorii Wilk i Domu Podleśna Przystań. Dzięki temu możemy zdobywać dużo empatii, która jest w dzisiejszych czasach bardzo potrzebna, oraz możemy mieć poczucie takie, że daliśmy komuś coś od siebie i być dumni z siebie.
Zajmujemy się ogólnie na informatyku takimi no, dość błahymi sprawami typu zarządzanie serwerem, typu zarządzanie chmurą, czyli taką no, wirtualną przestrzenią. Uczymy się, jak bezpiecznie się poruszać w cyberprzestrzeni. Jeśli chciałbym faktycznie kontynuować naukę w kierunku informatycznym, to no, tutaj zdecydowanie są podstawy takie bardzo solidne i wiele można się nauczyć.
A sprzęt pozwala na taką naukę?
Obecnie jesteśmy w sali, gdzie sprzęt został niedawno wymieniany. Osobiście powiem, że tak, jest tutaj tyle sprzętu, gdzie Dzięki któremu będziemy mogli bardzo dobrze przygotować się do, no po prostu do nauki.
Jestem absolwentem Zespołu Szkół w Gorzycach, ukończyłem technikum mechaniczne i aktualnie jestem studentem pierwszego roku ratownictwa medycznego. Co mogę powiedzieć o tej szkole? Jest bardzo... Wróciłem tu naprawdę z wielką przyjemnością, ponieważ zawsze to była bardzo pozytywna energia, dobry vibe z nauczycielami, z wszystkimi. Więc jak tu przyjechałem, też zostałem bardzo fajnie powitany. Także no, polecam wszystkim. Jeżeli jesteś ósmoklasistą, klasistką, także to chodźcie do nas, za to jest Gorzyce, nie pożałujecie, naprawdę będzie super.
Jakie są najbliższe plany szkoły? Na wakacjach wyremontować kompleksowe boiska sportowe Orlik, a także nową pracownię do nauki fizyki i przedmiotów mechatronicznych na 30 stanowisk uczniowskich, ale na tym nie koniec stawiania wielkich kroków w coraz to lepszą przyszłość.
Budowa pracowni przedmiotowych, staże zagraniczne, możliwość dania uczniom dodatkowych uprawnień, współpraca z zakładami pracy, z wyższymi uczelniami gwarantują to, że każdy nasz uczeń będzie bardzo dobrze przygotowany do zdania egzaminów zewnętrznych, do podjęcia pracy oraz do kontynuowania nauki na wyższych uczelniach. Zapraszamy do Zespołu Szkół w Gorzycach.